Dzień dobry serdecznie, barwy klubowe ubrane, bo w końcu Barcelona ugrała coś w Lidze Mistrzów, miało to miejsce wczoraj. Tak, mówię o porażce Realu. Powiemy sobie dzisiaj zarówno o porażce Realu, o Chelsea, będziemy chwalili Tuchela, będziemy mieli bekę z P S G, no bo każda okazja do tego jest, uważam, bardzo dobra. I wspomnimy o Hazardzie, który, który się z tego śmieje, on się z tego śmieje, że Real odpadł. No, także o Hazardzie też powiemy. Zapraszam, będzie gorąco. Sponsorem kanału jest Betclic, legalny bukmacher ze specjalną ofertą i konkursami dla pełnoletnich widzów kanału. Link w opisie. Przypominam o ofercie Betclica dla wszystkich pełnoletnich widzów kanału. Specjalna oferta, jest link w opisie. I Liga Typerów na footroll kropka p l rusza kolejna kolejka. Po prostu typujecie sobie mecze po zalogowaniu i możecie wygrać łącznie nagrody co tydzień tysiąc pięćset złotych w bonusie od Betclic. Tam odnoszę, odsyłam. A my zacznijmy od beki z P S G. No, od razu niech będzie radośnie. Wyobraźcie sobie taki klub, nie musicie patrzeć na P S G, wyobraźcie sobie, który ma hajsu jak lodu, kupuje najlepszych piłkarzy, sprowadza trenera i w pewnym momencie ten taki prezes klubu, ten człowiek honoru, szanujący zasady futbolu, co z takim miną zrobili mu kiedyś ładne zdjęcie, stwierdza, że zwolni Tuchela, bo w lidze nie ma lidera, umówmy się, takie P S G to w tej lidze powinno liderować od pierwszej do ostatniej kolejki. Zwolni Tuchela, przegrał mu finał Ligi Mistrzów, więc do zwolnienia i zwalnia go. Zatrudnia Pochettino, wybitnego również specjalistę, dzięki czemu nadal nie ma <laughs> pierwszego miejsca w lidze i odpadł z Ligi Mistrzów w półfinale. Jest to śmieszne? Mnie bawi, mnie bawi i to pokazuje, jak bardzo w gorącej wodzie kąpani często są właściciele czy prezesi klubów, bo oto Tuchel przechodzi do Chelsea. Wow! Wow! Finał Ligi Mistrzów, drugi z rzędu Tuchela. Patrząc na szanse u bukmacherów, to pewnie będzie drugi przegrany, ale czyż oni nie mieli być przegranymi z Realem? Mieli być. Ale do Tuchela dojdziemy. Jeszcze miejmy tę bekę z Realu. Pozwólmy... Z P S G, przepraszam, z Realu to później. Pozwólmy sobie na chwilę radości. Po-, pozwólmy sobie ob-, zaobserwować, jak oni pięknie potrafią przegrywać. Umieć przegrywać, jak to pięknie brzmi. Oni z-, umieją być przegrywem. Im się trochę to pomyliło. Oni umieją być przegrywem, ale niekoniecznie umieją przegrywać, bo ten koncert fauli, który zafundowali piłkarzom City w drugiej połowie meczu, gdzie tam powinny czerwonych kartek się moim zdaniem posypać ciut więcej niż jedna, ale nieważne, to pokazał, że właśnie są przegrywami, umieją nimi być, ale nie umieją przegrywać. Ja jedyne na co patrzę, to jaki tam będzie piękny burdel, jaki tam będzie piękny kocioł, jak te wszystkie napakowane swoim napompowanym ego gwiazdy teraz jaki zaczną robić dym, bo znowu przerżnięte, w lidze jeszcze nie jest powiedziane, że dowiozą, no, znaczy do, dowiozą, no muszą liczyć na potknięcie Lille, więc jest ciekawie. I to właśnie jeden z widzów, jeden z was wczoraj napisał na czacie, bo tak mówię, jakim cudem takiemu Tuchelowi nie poszło w tym P S G? I zacząłem rozkminiać i, i właśnie chłop napisał Coś to jest oczywiste, że to w ogóle od razu się na to powinno wpaść. Co to jest w ogóle za szatnia? Wchodzisz, tam każdy jest po prostu gwiazdorem, każdy już ma ego podtąd wypierdzielone. Weź to poskładaj jako drużynę. A taki sam Tuchel trafił do Chelsea. Pochettino przykład to też jest Espanyol, Tottenham, gdzie potrafił ekipę zrobić, bo to byli zawodnicy rozumiejący, czym jest drużyna. A nagle Tuchel wpada do Chelsea. Proszę bardzo, są gwiazdy, są wybitni piłkarze, są, ale nie mają ego wystrzelonego pod sufit i to wszystko można poukładać jak piękną drużynę. Kończąc jeszcze bekę z P S G, dodam tylko, że mam nadzieję, że jednak tej ligi nie dowiozą, przegrają i że tam będą niesamowite burdele i dymy związane z krzykiem i płaczem gwiazd. Ej, ja chcę odejść, jednak złota klatka nie jest taka fajna. I, i trzymający ich za mordy prezes, który będzie mógł robić co chciał. Albo da im więcej pieniążków i otrą, otrą łzy, albo nie da i stwierdzi, dobra, niech spieprzają, wezmę sobie nowe zabawki. Ciekaw jestem, co będzie, ale poczekajmy. Druga sprawa, Tuchel, Tuchel. Jest topka trenerów w europejskiej piłce, tak na szybko, nie analizując Guardiola, Klopp, Zidane, uważam mimo wszystko za jaki Zidane, to przegrał. E, właśnie Tuchel, Pochettino, nie wiem, wymieniłem już Kloppa, e, oczywiście Flick, no tak, tak na szybko to, to bym wymienił. No i myślę, że Tuchela naprawdę właśnie można do tego grona spokojnie zaliczać. Szerszego ja nie wymieniłem wszystkich, żeby była jasność, bo pewnie o niektórych zapomniałem, niektórzy nie pracują, Allegri, pewnie Simeone też bym wspomniał. Jaki Simeone, jak on rozpieprzył dziesięć punktów przewagi. Ale Tuchel, Jezus Maria, jak ja szanuję to, co on zrobił w tej Chelsea. Pamiętacie, jak Lampard sezon temu nie miał transferów i tych młodych chłopaków wprowadził, wszyscy to chwaliliśmy, bo to było warte chwalenia. I jak w tym sezonie dokupili mu piłkarzy, uwaga, to nie jest historia Kopciuszka, dokupili mu piłkarzy za dwieście czterdzieści milionów euro, to nie potrafił tego poukładać, ale przyszedł Tuchel, który umie trafić i do młodych, i poukładać gwiazdy, i ma doświadczenie, i ma łeb taktyczny, aż widać, jak mu tutaj ta czacha, taką czachę specyficzną i to po prostu ten mózg tam się musi mieścić taktyczny i to, to się mieści. Wielki szacunek, naprawdę, wielki szacunek, ale żebyśmy mieli jasność, bo niektórzy mówią, że to jest piękna historia Kopciuszka znowu. No Chelsea Kopciuszkiem, Chelsea w ogóle romantycznym klubem futbolu. Abramowicz się z tego śmieje jak Eden Hazard. W tym sezonie kupili Mendiego, Ziyecha, Chilwella, Wernera, Havertza około dwieście czterdzieści milionów euro. O tak. Dla Abramowicza, który jest miliarderem, to nie jest specjalny problem, pamiętajmy o tym, ale szanujmy, doceniajmy to, że taki Abramowicz przynajmniej inwestuje w klub, a Glazerzy na klubie w tym czasie zarabiają, więc dwojga złego, jak już naprawdę wybierać, który rak ma toczyć klub, no to chyba lepiej rzeczywiście dla kibiców, jak to jest rak szejków. Jezus, co, że ja to kiedykolwiek powiedziałem.
Może lepiej, żeby żaden rak nie toczył. No nieważne, w każdym razie i tak dla tej Chelsea wielki szacunek, bo po pierwsze Abramowicz już od wielu lat w ten klub inwestuje. Po drugie właśnie, no widać, że robi to z głową. Nauczył się chyba na błędach przeszłości, zainwestował w drużynę i ten finał jest w stu procentach zasłużony. Pozycja w lidze myślę, że też pnie się w górę, też tam spokojnie powinni utrzymać się w tych pozycjach premiowanych Ligą Mistrzów, chociaż terminarz trudny, ale no właśnie, to pokazuje, że to pieprzenie głupot, które niektórzy mają, Jezu, z taką kadrą to każdy by ich poukładał, to do Guardioli najczęściej. Każdy by to poukładał, no to Lampard nie poukładał na przykład, a też nie jest pimpkiem wziętym z ekstraklasy, tylko legendą Premier League i klubu Chelsea. Więc brawo Tuchel, po prostu. Wielki szacunek naprawdę za to, co Chelsea zrobiła. A i odnośnie Wernera, bo wszyscy się śmieją. Ja wam powiem tak, oczywiście z tej jego skuteczności śmiać się nie dziwią mnie śmiechy zupełnie, ale nie zwracacie niektórzy uwagi na to, że poza tym, że to jest śmieszne, jaką on robi robotę z przodu, jak on asystuje, jak on robi przestrzeń z przodu, jeżeli chodzi o innych kolegów. Dzięki czemu wczoraj z Havertzem znowu łeb Tuchela, posadzić Pulisika po takim pierwszym meczu, sobie myślę, kurde, no czemu? Ale wprowadził Havertza, który zagrał jeszcze chyba lepszy mecz, a Pulisic wszedł na podmęczonego rywala, no ma łeb, lepszy niż ja w Football Managerze. Zapraszam. Nowy odcinek na kanale. Football Managera w sensie, na Game Trollu. Też macie link w opisie. A jak? No i to zamyka nam temat Chelsea. Przejdźmy sobie do Realu Madryt, który właśnie odpada. Real odpada w stylu bardzo słabym, no dostał na, na dziurę, jak to się brzydko mówi, ale no tak to wygląda. Ale nie będę się wyjątkowo pastwił nad Zidanem, znaczy ja się chyba nad nim specjalnie nigdy nie pastwię. Trochę go pobronię, bo oczywiście wczorajszy eksperyment taktyczny to taki laboratorium Adbunia, bym powiedział, wyszło.
Uciekać!
Czyli zwariowane to było, ale popatrzmy, facet ma sezon z pięćdziesięcioma kontuzjami. Gościu musi szyć, no musi szyć, poza tym środkiem pola, który po prostu też jest zajechany w tym sezonie, bo grają praktycznie wszystko. Dopiero wraca mu Valverde, dopiero wraca mu Ramos. Benzema z przodu jest jedynym zawodnikiem, na którego można w stu procentach powiedzieć, że to jest gwiazdor jakość i musi niestety chłop szyć. I szył i nie uszył za bardzo, dziurawe to wyszło przepotwornie, ale mówię, to nie są normalne warunki pracy. Nie oceniajmy Zidana pod kątem mm, tego, jakby miał normalną kadrę, jak wszystkie inne zespoły, że zdarzają się kontuzje, ale nie pięćdziesiąt, bo to jednak nie jest jego wina. I tak uważam, że wycisnął z tego sezonu max. On nadal ma szansę wygrać La Liga, co byłoby w ogóle hitem jakimś, uważam. W moim mniemaniu złym, ale jednak byłoby. Ale jedno pytanie trzeba zadać. Kto odpowiada za tak złe przygotowanie piłkarzy? Czy on, Jego sztab od przygotowania? Musimy zadać to pytanie. Czy nie zostało wzięte pod uwagę okres koronawirusa, natężenie terminarza i tak dalej? No tam było przecież cała masa czynników, która powinna być wzięta pod uwagę. Ktoś tam zawiódł. Nie wiem kto, ale się dowiem. Nie dowiem się. Ale, ale no ciekawy jestem właśnie, jak to wygląda i co wy o tym sądzicie właśnie. Czy to jest właśnie wina Zidane'a i jego ludzi, czy Święty Mikołaj na przykład zawinił? Nie wiem. Po prostu szczerze mówiąc nie wiem. Ale patrząc na samą sytuację kadrową, Zidane'a trochę bym bronił. A co z Hazardem? Skandal! Wczoraj po meczu skandal, bo śmiał się. Śmiał się tam, nie pamiętam już z którym zawodnikiem Chelsea, wiem, że tam Mendy był i nie pamiętam kto, ale śmiał się. I powiem szczerze, to świadczy trochę o jego inteligencji, bo o ile jeszcze część widzów ma takie wrażenie, że piłkarz to po meczu idzie do szatni i płacze i na pewno tacy są, którzy są nie w humorze i tak dalej. O tyle nie bierzecie pod uwagę, że część tych piłkarzy to ma to w dupie w zasadzie. Przypadek Bale'a, że on okej, idzie, wykona swoją pracę, pogra w piłeczkę, wróci, ale w gruncie rzeczy to ma to w dupie i nie psuje z tym specjalnie humoru. I myślę, że Hazard jest tym typem gościa. A dlaczego nie świadczy to o jego inteligencji? Bo jeżeli już tak masz, to miej świadomość tego, naprawdę, no jesteś w sytuacji, że przyszedłeś do klubu, liczą na ciebie jako turbokraka. Turbokraka! Kurwa, jak to brzmi jak jakiś numer gangsta, turbokraka. E, w każdym razie, czemu mnie to wybiło w ogóle z rytmu? No przychodzisz, nie grasz w ogóle, bo jesteś non-stop kontuzjowany. Jak już zagrasz dwa mecze z rzędu, odpadasz w półfinale, to może jakaś tam synapsa by zadziałała i stwierdziła, że to nie jest najlepszy pomysł dobrze się bawić na murawie, gdy kamery są wkoło z zawodnikami rywali. No nie wiem, wydaje mi się, że to jest jakieś minimum, minimum logicznego myślenia, którego moglibyśmy wymagać. No, nie spełnił tego minimum. Otóż nie spełnił. I na koniec słówko o City. Guardiola w końcu, chyba po dziesięciu latach, melduje się w finale Ligi Mistrzów. Z drużyną, która ma hajsu potąd, piłkarzy potąd, w końcu skompletowany skład, w końcu ma obronę, bo ten Ruben Dias był moim zdaniem tym brakującym elementem układanki. Trenera ma takiego, oczywiście ktoś powie, jaki to trener, same najlepsze kluby, niech Sandecję potrenuje. No, na pewno będzie trenował Sandecję z takimi papierami, nie wątpię. Zwłaszcza, że tyle trofeów na, naciurgał, co żaden inny trener w ostatnim, tam nie wiem, piętnastoleciu. I mają wszystko, by wygrać finał, no. Mają wszystko, by wygrać ten finał, ale ja się szykuję na starcie dwóch mózgów taktycznych po prostu. I naprawdę pach, nastawiony jestem na fantastyczną piłkarską ucztę z bramkami. Mam nadzieję, że to nie będzie piłkarska uczta na zasadzie jeden zero, tylko że będzie piłkarska uczta i taktyczna, i właśnie techniczna na boisku, i strzelecka. Na to liczę, na to się nastawiam, bo oba kluby mają w swojej kadrze zawodników, którzy mogą przeciągnąć szalę zwycięstwa na swoją korzyść. Chociaż ja tutaj stawiam na City. Fani Chelsea w tym momencie się cieszą, skaczą z radości, bo wiadomo, co to oznacza.
Tak. Dziękuję bardzo. Przypominam o linkach w opisie do oferty sponsora, do filmiku na Game Trolla z Football Managera. Za dzisiaj bardzo Wam dziękuję i widzimy się w sobotę w ostatnim odcinku Piłkarskiego Rankomatu, gdzie wybierzemy najlepszego trenera. Wy już wybraliście, ja znam to głosowanie. I najlepszy klub w historii piłki nożnej oraz podsumujemy sobie samą ideę tego typu plebiscytów. Nie możecie tam zabraknąć. Sobota, dziesiąta rano. Widzimy się.